Julian tuwim o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzuciłeś Grzesiu list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci, list wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamie. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Twój Leon czeka na ten list. Więc daj mi słowo: no słowo daję i pamiętam szczegółowo list był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta, no, no taka tego: nic takiego nadzwyczajnego, a na kopercie nazwisko i, i łódź, i ta ulica z numerem, i pamiętam wszystko że znaczek był z belwederem. A jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki i jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka i powóz i krowę prowadzili i, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia.